W czasach, kiedy spacer to tylko z psem, no lub ewentualnie z kotem, jeśli oczywiście ten reflektuje, jednym z problemów, jakie mogą wam się przydarzyć, jest zagospodarowanie sobie wolnego czasu w domu. Opcji mamy oczywiście kilka. Książka, wakacje w przedpokoju, kwarantannowy remik, w którym do wygrania jest wyjście na dwór ze śmieciami, albo po prostu jeden wielki binge. Jeśli z braku czasu nie za wiele w zeszłym roku obejrzeliście, to ten odcinek jest przeznaczony specjalnie dla Was. Dzisiaj mamy dla Was animację, serial akcji oraz dwie propozycje dramatyczne. A więc do dzieła! Jeśli chodzi o animację, to mój wybór padł na Netflixową serię Big Mouth. I choć co prawda jej trzeci sezon, który wyszedł w ubiegłym roku, nie był już moim zdaniem tak udany jak poprzednie, głównie przez miałem wrażenie pójście twórców w żarty dla samych żartów, to już jednak dwa jego pierwsze to czysta klasyka gatunku. Big Mouth koncentruje się na temacie dorastania i jeśli przypominacie sobie swoje czasy podstawówki czy gimnazjum, <laughs> to jest to okres dość mocno osobliwy. Tak więc w życiu, jak i w serialu tym mamy do czynienia z młodzieżą, całą masą przekleństw oraz potworami hormonalnymi, które odpowiadają za wszystko to, co komplikuje życie dorastającej młodzieży i ich niewiedzącym, jak to wszystko ogarnąć rodzicom, którzy dodatkowo zajęci są gaszeniem własnych pożarów. Autor Nick Kroll spiął tu wszystko moim zdaniem perfekcyjnie. Od scenariusza, poprzez ostateczny kształt postaci, a na śmietance amerykańskiego dubbingu kończąc. Jest to seria pełna humoru, ale też, tak jak już wspomniałem, całej masy zbereźności i przekleństw, co dla jednych może okazać się rzeczą nie do ogarnięcia, ale dla drugich całkiem w sam raz. Ja powiem tak, siłą tego serialu jest to, iż pod warstwą tego, o czym wam przed chwilą powiedziałem, czai się naprawdę cała masa inteligentnych i mocno w punkt spostrzeżeń na temat tego piekielnie trudnego okresu w życiu młodych ludzi. Jeśli chodzi o serial akcji, to w zeszłym roku najlepszym okazał się zdecydowanie The Boys. Ci, którzy słuchają naszego podcastu, wiedzą, iż stronimy od superbohaterskich tasiemców o nadludzko pięknych herosach i wielkich misjach obrony świata przed zagładą. Tym bardziej więc dziękujemy losowi, iż chciało mu się przyzwolić na tak antysztampową odtrutkę na wszechobecną heroiczną mizerię. Jest to bowiem mocno przyziemne podejście do tematu, przedstawiające świat, w którym superbohaterowie to nie skąpani w idealistycznym bełkocie Prometeusze, A młodzi ludzie, którzy rządzeni przez własne słabości, muszą swoją superbohaterskość wpisać w kontekst otaczającego ich świata, który z kolei rządzi się swoimi prawami. Mamy tu więc zarówno underdoga, któremu herosi bezpowrotnie wywracają życie do góry nogami, ponadludzkie zdolności bohaterów na straży społecznego ładu, ale także i korupcję, knucie, jad oraz szaleństwo mediów społecznościowych, które wypełniają tę z pozoru landrynkową rzeczywistość. Pora na dwa seriale dramatyczne. Pierwszym z nich jest moja tak zwana guilty pleasure, a dlatego guilty, ponieważ bardzo wielu osobom ten serial po prostu nie podpasował, a dla mnie natomiast był on bardzo niecodzienną i mimo wszystko udaną produkcją. Mowa o paragrafie 22 na podstawie powieści Josepha Hellera i wiem, wiem, fani książki czy też filmu Mike'a Nicholsa z roku 1970 pewnie spojrzą na mnie spod byka, ale serio, ta produkcja po prostu ogromnie mi zrobiła. Głównym bohaterem jest tu Yossarian, stacjonujący we Włoszech amerykański bombardier, w tej roli świetny Chris Abbott, który tkwi w szczelinie tytułowego paragrafu, oznaczającego po prostu sytuację bez wyjścia. W tym przypadku mówi ona o tym, iż żołnierz udający wariata w celu uniknięcia wojny tak naprawdę nim nie jest, bo chęć jej uniknięcia jest po prostu najczystszym aktem zdrowego rozsądku i w tej sytuacji wojak do wojenki nadaje się idealnie. Wyprodukowany przez George'a Clooney'a ze świetną obsadą i pięknymi zdjęciami, Paragraf 22 jest dla mnie serialem mocno klimatycznym, pełnym zarówno lekkich nut, jak i brutalnego zderzenia się z frontową rzeczywistością. I choć czasami znajomość książkowych oryginałów potrafi być zaletą, to jednak w tym przypadku może moim zdaniem ona jedynie zaszkodzić. No tak przynajmniej sobie tłumaczę całą masę krytycznych głosów względem tej serii, chociaż z drugiej strony ja książkę przeczytałem. No i nie wiedzieć czemu ten serial jednak mi się spodobał. No tak czy siak, naprawdę, naprawdę gorąco namawiam na seans. Dzisiejsze zestawienie kończę nie tylko najlepszym dramatycznym, ale w ogóle serialem zeszłego roku. I będę mocno zdziwiony, jeśli ktoś z was go jeszcze nie widział lub nie daj Boże o nim jeszcze nie słyszał. No ale jeśli takie osoby jednak się znajdą... Aż trudno uwierzyć, że musiało minąć ponad 30 lat od tragedii, która, jak dowiadujemy się z serialu, mogła nas jak nic w ostatnich tysiącleciach sprzątnąć z powierzchni ziemi. Nie mówimy tutaj bowiem o czasach zimnej wojny i jeneralskich palcach na guzikach odpalających pociski jądrowe. Tutaj mamy do czynienia z historią o mleku, które zdążyło się już rozlać i teraz trzeba je jakoś z powrotem pozbierać do wiaderka i to najlepiej tak, by w ogóle nikt się o tym nie dowiedział. Craig Mazin stworzył tu dzieło niesamowicie wierne realiom, jakie wtedy panowały i poza kilka moim zdaniem średnimi momentami scen zbiorowych, ukazujących jeśli już to tylko świetnie skoordynowanych statystów, jest to dzieło praktycznie doskonałe. Ukazane w serialu poświęcenie ludzkie, nieuniknione konsekwencje dla tych, którym przyszło znaleźć się na przysłowiowej pierwszej linii frontu oraz nieudolność ludzi odpowiedzialnych za elektrownię, kompletnie nie umiejących ogarnąć temat, Wszystko to pozwoliło mi docenić nie tylko skalę potencjalnej tragedii, ale też oddać należyty hołd z bólem w sercu przed telewizorem, tym wszystkim, dzięki którym świat nadal istnieje, niesamowicie oddany klimat tamtych lat, świetne role Jareda Harrisa, Stellana Skarsgarda czy Emily Watson, a także umiejętne wyłożenie kawy na ławę kompletnemu laikowi, o co tak naprawdę w tym wszystkim od strony naukowej biegało, sprawia, iż jest to bezwzględnie najlepszy miniserial nie tylko zeszłego roku, ale i ostatnich dziesięcioleci. To tyle na dziś, kochani, dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału oraz do słuchania naszego podcastu, w którym to w ostatnim odcinku także podsumowujemy rok serialowy, ale tam robimy to już o wiele szerzej, ponieważ w naszej audycji pojawia się około 20 tytułów, tak więc macie co słuchać. W następnym odcinku wideobloga natomiast mocno oczekiwana premiera najnowszego filmu wytwórni Disney Pixar pod tytułem Onward. Nasza strona domowa to www.tmfpodcast.com. Jesteśmy również na Facebooku, Instagramie oraz Twitterze. Odpowiednie linki w opisie odcinka. Dziękuję za uwagę, kochani, uważajcie na siebie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Transkontynentalnego Magazynu Filmowego. Cześć!